Ja powiem tak, może mecz na pewno nie zasłużyliśmy tutaj na porażkę. Przegraliśmy to spotkanie na własne życzenie. Jeżeli nie wykorzystuje się sytuacji tak naprawdę do pustej bramki, no to meczu nie można wygrać, ale zawsze mówił nie jeden trener mi, że jeżeli meczu nie idzie wygrać, to trzeba zremisować. My tego nie zrobiliśmy. Trudno, no nic teraz nie zrobimy. Przegraliśmy mecz. Gratuluję tutaj kolegom z Pyskowic. Zaprezentowali się bardzo dobrze jako Beniaminek. Myślę, że najlepiej z Beniaminków i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Co mogę powiedzieć? Przy 1-0 trzeba wykorzystywać momenty 3 na 1, 2 na 1. Zespół dobrze grał, przeciwnik bardzo dobrze grał, emocje. I oni wykorzystywali te momenty, które my pierwszą bramку straciliśmy sami siebie. Забивай 1, 0, 2, 3, 0 i koniec meczu. Okej. Z wycofanym bramkarzem tak niemożliwe grać. Okej, remisowaliby już dobrze. Teraz przegrali, nic nie stało, będzie dalej ruszаться i będzie myśleć, jak to lepiej zrobić psychologicznie zespół. Gratulacje dla zespołu. Dziękuję.
Ja myślę, że tak. Po pierwsze, ten mecz był meczem na 1-0 albo na 0-0, tak mi się wydaje. A ja mam największe pretensje do drużyny o pierwszą połowę, że nie zagraliśmy konsekwentnie i nie wybroniliśmy tej, no i było kilka sytuacji, ale tej jednej przy tym aucie, bo bardzo trudno nam było konstruować w pierwszej połowie akcje ofensywne przy bardzo dobrej obronie drużyny z Chojnic. Więc musieliśmy w taki sposób zagrać, żeby nie stracić, żeby ten wynik oscylował w granicy 0-0. No niestety straciliśmy bramkę i to spowodowało, że trochę ten nasz plan taktyczny się gdzieś tam zachwiał. Ale na szczęście, jak to zwykle bywa, i publiczność, i myślę, że nasze umiejętności pociągnęły nas w tej drugiej połowie i się udało przechylić szalę na swoją korzyść, aczkolwiek no muszę szczerze przyznać, że też no, Chojnice zagrały bardzo dobry mecz. Natomiast, no, tak jak mówię, przede wszystkim zabrakło mi konsekwencji w pierwszej połowie w naszej drużynie, a zabrakło mi konsekwencji w Chojnicach w drugiej połowie. Bo w mojej ocenie ten mecz był tak na remis. Tak naprawdę myśmy wykorzystali to w drugiej połowie, tą niekonsekwencję, goście w pierwszej połowie. Ale tak powinien futsal wyglądać. Mi się wydaje, że te wyniki powinny oscylować w granicach 1-0, 0-0, 2-1. Więc jeszcze raz dziękuję tutaj, chapeau bas i tyle.
Moim zdaniem ten mecz był bardzo wyrównany. Z przewagą gości w pierwszej połowie, tak jak już trener podkreślił. Niestety tracimy znowu przez jakąś nieuwagę w obronie bramkę. Nie potrafimy z tego za bardzo wyjść do przodu. W drugiej połowie na szczęście ogarnęliśmy się troszkę. Po mocnych słowach w szatni zaczęliśmy grać konsekwentniej, z większym zaangażowaniem, pressingiem na całym boisku, co przyniosło skutek w postaci tych dwóch bramek. Mogliśmy też przy przewadze gości stracić jedną bądź dwie nawet bramki, ale szczęście pozostało przy nas. Dziękuję zawodnikom naszej drużyny za zaangażowanie, kibicom oczywiście za wspaniały doping, jak to u nas bywa i chyba tyle. Dziękuję.
Dziękuję.